Dokąd zmierza Śląsk Wrocław, a także inne zespoły będące aktualnie w strefie spadkowej? Cześć, dzień dobry, witajcie na moim kanale, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Dzisiaj tematyka odcinku trochę smutna, ponieważ pogadamy sobie o tych drużynach, które mają spore problemy, które okupują ostatnie miejsca w tabeli, a także te, które są nad kreską, ale mają jednak mnóstwo kłopotów w związku z tym słabym punktowaniem, a więc sobie postaramy pospekulować, wydedukować, jak to może wyglądać, jeżeli chodzi o najbliższe kolejki, a konkretnie tę najbliższą przyszłość przed listopadową przerwą na kadrę. Zanim sobie wejdziemy w ten klimat tabelek, analiz, statystyki tych wszystkich danych, dla których, które tutaj dla Was przygotowałem, zachęcam wszystkich do sprawdzenia linków w opisie na dole. Przede wszystkim mój Twitter, Facebook, Instagram, ale też strona, która niedawno powstała, a więc trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce kropka p l. To jest też taki odpowiednik tej mojej działalności w internecie, a więc różne wnioski, wywiady, treści, które powstają, natomiast w formie pisanej. Koniecznie sprawdźcie, moi drodzy, ten link na dole, a jednocześnie zachęcam Was do strony Football Team. To jest taka gra przeglądarkowa, w której możecie zabawić się w piłkarskiego menadżera. Kto lubi takie historie, to koniecznie sprawdźcie. Skorzystajcie z też linka, który Wam tutaj proponuję na dole, to otrzymacie przy rejestracji ode mnie bonus na start. A teraz dokładnie zagłębmy się w tę tematykę przyszłości klubów, które mają duże problemy, a więc mówiąc kolokwialnie i wprost, kto może spaść z ekstraklasy? Tak wygląda aktualna tabela, myślę, że doskonale wszyscy ją znają, ale warto sobie odświeżyć z dużym też wyszczególnieniem, ponieważ no doskonale wiemy, że przed między innymi Śląskiem jeszcze zaległe mecze, bowiem W K S konfrontuje się w zasadzie jutro ze Stalą Mielec, no i jeszcze jest to spotkanie przełożone z Radomiakiem Radom, oba mecze domowe, natomiast tak to wygląda, no niewątpliwie najwięcej problemów przed wicemistrzem Polski, a więc właśnie zespołem trenera Jacka Magiery, natomiast także o dużych problemach może mówić Puszcza Niepołomice, która na zakończenie tej dwunastej serii gier przegrała z Radomiakiem Radom. Z kolei w miejscu w, na miejscu szesnastym w strefie spadkowej jest Lechia Gdańsk, która właśnie zamyka tę strefę, także no niewątpliwie Beniaminek z Gdańska, Puszcza, także Śląsk, to są ekipy, które mają duże problemy, ale też no, na pewno o dużym komforcie pracy. Nie mogą mówić trenerzy pracujący w Stali Mielec, Koronie Kielce czy Radomiaku Radom, ponieważ te ekipy są tuż nad kreską. W tym odcinku głównie skupimy się na terminarzach, a więc jak to wygląda, jeżeli chodzi o najbliższe kolejki przed tą listopadową przerwą na kadrę i dotkniemy sobie tych sześciu zespołów, o których powiedziałem wcześniej, ponieważ no niewątpliwie to nad nimi wisi takie widmo spadku, chociaż wiem, że być może to jest już trochę przesadzone, z uwagi też na to, że mamy dwunastą kolejkę. Natomiast zanim wejdziemy w ten klimat, dwa słowa na temat Śląska Wrocław, ponieważ wydaje mi się, że w W K S-ie trzeba mówić dużo, zwłaszcza że Śląsk potwornie rozczarowuje. Jest to wicemistrz Polski, który gra poniżej pewnych oczekiwań. Ja ostatnio też nagrałem taki film dotyczący zespołu Jacka Magiery, gdzie podkreślałem, że tutaj no nie trener powinien się tłumaczyć w dużej mierze, ale między innymi dyrektor sportowy, który tutaj gdzieś sprzedał tych piłkarzy, którzy byli absolutnie kluczowi w tamtym poprzednim sezonie, więc to jest Erik Exposito czy Nahuel Leiva. Natomiast no wiem też, że przez polskie media przetoczyła się już taka dyskusja i też specjalnie chciałem się powtarzać, dlatego chciałem Wam pokazać inną statystykę, taką trochę bardziej kompleksową i szerszą, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o przyszłość tych zespołów, które znajdują się w strefie spadkowej, a więc paradoksalnie chciałem tutaj spojrzeć na tę przyszłość Śląska przez takie różowe okulary, jak to właśnie wyglądało w poprzednich latach. Jak w tej chwili widzicie, cofamy się do rozgrywek dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Uznałem, że to będzie najlepszy, ponieważ wcześniej oczywiście mieliśmy dzieloną tabelę, różne też zmiany, jeżeli chodzi o formułę rozgrywek, stąd też wydaje mi się, że tak będzie najlepiej, a więc po kolei sezon dwudziesty dwudziesty jeden jest też z dużym wyszczególnieniem, ponieważ to były rozgrywki szczególne, tylko jedna ekipa spadała i to było Podbeskidzie, które po dziesiątej kolejce, bo to też jest stan po dziesiątej serii gier, zważywszy na tę trudną historię Śląska, wówczas Podbeskidzie miało tylko dziewięć punktów i finalnie spadło z ligi. Piast, a także Stal wywalczyły utrzymanie. W kolejnym sezonie, gdzie już było osiemnaście ekip, to były trzy zespoły, które okupowały tę strefę spadkową, więc odpowiednio Termalica, Warta Poznań, a także Górnik Łęczna. No i też te drużyny, tak jak widzicie, w tej chwili miały odpowiednio punktów siedem, siedem, a także pięć. Spadł Bruk-Bet Łęczna, a także Wisła Kraków, która na tym etapie była nad strefą spadkową. Natomiast rozgrywki dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, wówczas mieliśmy spadek Lechii, Miedzi Legnica i Wisły Płock, która no wówczas była w czubie tabeli, natomiast utrzymanie wywalczyła Warta. No i na samym końcu sezon poprzedni, a więc spadek Ruchu Chorzów, L K S-u, a także um, Warty Poznań, która paradoksalnie no, nie znajdowała się w strefie spadkowej, tak jak to było w sezonie dwa dwa, dwa trzy czy dwa jeden dwa dwa, ale finalnie spadła. Natomiast w strefie spadkowej był wtedy Górnik Zabrze, który koszmarnie rozpoczął sezon, ale finalnie wywalczył utrzymanie. No i tak jak też widzicie z takich gorących, powiedziałbym, wniosków, wniosków na szybko, no to uratowała ligę wówczas ta Warta Poznań, która miała siedem punktów po dziesiątej kolejce, także ta sytuacja była trochę lepsza niż obecnie w Śląsku Wrocław, natomiast też, co ciekawe, sześć punktów miała na koncie Stal Mielec w rozgrywkach dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego, natomiast wówczas, no tak jak już powiedziałem wcześniej, spadała tylko jedna drużyna. Także nie wiadomo, czy Śląsk, będący na ostatnim miejscu z ledwie pięcioma punktami po dziesięciu kolejkach, jest w stanie walczyć o utrzymanie. No statystyka pokazuje i ta przeszłość ostatnia, że to będzie niewątpliwie trudne, no i to byłby pewnie też fenomen, patrząc na te poprzednie lata. Natomiast kto wie, być może dokona to zespół Jacka Magiery. No i też na temat Śląska, bo wydawało mi się, że Śląsk w tamtym sezonie był niezwykle skuteczny. To też pokazywało liczby, no i też doskonale pamiętam ten pomysł na piłkę zespołu Jacka Magiery. Wówczas to była cała gra cofnięta za linią piłki. Erik Exposito jako ten piłkarz, który potrafił czasami w pojedynkę wygrywać mecze, natomiast generalnie to była gra podaniami, gra, powiedziałem, taka kompletna, a więc wszyscy za jednego, no i też arcyskuteczna, czasami gdzieś oszukująca te przeznaczenie tej liczby, ponieważ wielokrotnie ten wskaźnik X G był niższy niż liczba strzelonych bramek. Natomiast co ciekawe, w tym sezonie jest różnie. Przygotowałem sobie też taką statystykę, uwzględniając tylko mecze ligowe W K S-u, jak to wygląda, jeżeli chodzi o te dziesięć poprzednich spotkań na poziomie ekstraklasy, liczbę bramek, a także wskaźnik X G. I jak w tej chwili widzicie, bo to też jest ciekawe, myślę, że warto się do tego odnieść, próbując odpowiedzieć na pytanie, dlaczego jest tak źle we Wrocławiu. I jak w tej chwili widzicie, tak to się mniej więcej prezentuje, więc ten wskaźnik X G skonfrontowany z tymi wynikami Śląska Wrocław, a więc od początku to jest remis z Lechią jeden do jednego, tam wskaźnik X G ponad jeden, no i kolejno wszystkie mecze, tak jak tutaj widzicie, też zaznaczyłem kolorem czerwonym porażki Śląska, a więc odpowiednio mecz z Piastem, z Pogonią, z Lechem, z Motorem czy Cracovią. Natomiast co ciekawe, widać też jak na dłoni, że to właśnie w tej konfrontacji z Pasami ten wskaźnik X G był imponujący, ponad trzy trzydzieści, natomiast finalnie dwie bramki, ale to oczywiście nie przełożyło się na zwycięstwo. No i tak jak widzicie, też łączna liczba bramek strzelonych przez Śląsk w tym sezonie w Ekstraklasie to jest dziewięć, po stronie straconych siedemnaście, natomiast jeżeli chodzi o wskaźnik X G, a więc tych goli oczekiwanych, to jest ponad dwanaście, więc wniosek jest prosty, Śląsk strzela mniej niż powinien, niż produkuje w teorii tych sytuacji. To jest jakby zupełnie odwrotna sytuacja e, niż w poprzednim sezonie. No i pytanie na sam koniec, kto ma najtrudniejszy terminarz, przed kim najcięższa droga, wędrówka w kontekście tych najbliższych tygodni, przed listopadową przerwą. Wydaje mi się, że to też jest taka dobra przestrzeń do dyskusji, jednocześnie odpowiedź na to, jak te ekipy mogą sobie poradzić. Zaczniemy sobie od trzynastego Radomiaka. No i tak jak w tej chwili widzicie, terminarz zielonych też tutaj zaznaczyłem od razu, żebyśmy mieli pewność, czy dany rywal jest wysoko w tabeli, czy też nie. No i jak to wygląda, jeżeli chodzi o mecz ewentualnie domowy, czy też wyjazdowy. No i od początku zespół Radomiaka mierzy się odpowiednio z Lechem Poznań na wyjeździe, później to jest konfrontacja ze Śląskiem Wrocław w Pucharze Polski, potem mecze z Piastem i Pogonią Szczecin, także wydaje się, że terminarz trudny, natomiast nie ma takich bezpośrednich, powiedziałbym, starć z rywalami, który, którzy walczą o utrzymanie, którzy są blisko Radomiaka w tabeli i zupełnie inaczej wygląda to w przypadku Korony Kielce, która jest czternasta i to są najpierw trzy mecze wyjazdowe, najpierw Jagiellonia, a potem rezerwy Lecha Poznań w Pucharze Polski, a potem Gieksa. No i ten maraton zespół Jacka Zielińskiego kończy konfrontacją z Lechią, więc mówimy tutaj o bezpośrednim starciu z ekipą, która ma duże problemy, która ma nóż na gardle, no i można się też domyśleć, że ten mecz będzie bardzo intensywny i wymagający, natomiast będąca nad strefą spadkową Stal Mielec oraz jej terminarz prezentują się następująco. To jest najpierw mecz ze Śląskiem, a więc mecz już jutro, mecz w tym takim, powiedziałbym, ekstra terminie, ponieważ pierwotne spotkanie zostało przełożone. Dalej to jest Zagłębie Lubin, wyjazd do Częstochowy i mecz z Rakowem, no i potem Puszcza Niepołomice, więc tutaj mówimy o dwóch rywalach, którzy są w tej strefie, powiedziałbym, zagrożenia, tak to można tutaj nazwać. No i dalej wchodzimy już w klimat strefy spadkowej, więc najpierw Beniaminek z Gdańska. Lechia nie gra w Pucharze Polski, pamiętamy, porażka z Pogonią Grodzisk, a więc to są tylko trzy mecze przed tą przerwą na kadrę. No i też pytanie swoją drogą, czy to będą trzy mecze, gdzie trenerem będzie Szymon Grabowski, bo też sporo czarnych chmur, które musi odganiać szkoleniowiec Beniaminka. Ostatnia porażka z Legią też z pewnością nie dała mu tutaj takiego gdzieś, powiedziałbym, argumentu ku temu, że ma pracować dłużej, natomiast no zobaczymy też na pewno ten komunikat Lechii, e, który które zostało niedawno wypuszczone, na pewno też nie pomaga, natomiast tak wyglądają plany Lechii Gdańsk, jak widzicie teraz Piast Gliwice, Cracovia, Korona Kielce, a więc to jest jeden mecz z tym zespołem, który ma duże problemy, to jest ekipa właśnie z Kielc i na końcu Puszcza Niepołomice, która ostatnio przegrała z Radomiakiem i generalnie ma beznadziejną serię, natomiast to też są trudne mecze przed drużyną trenera Tomasza Tułacza, ponieważ to jest wyjazd do Szczecina, dalej to jest również wyjazdowa konfrontacja z Kotwicą Kołobrzeg w Pucharze Polski, mecz domowy z Lechem Poznań, no i na końcu Stal Mielec, a więc jeden rywal, który jest tutaj w tej strefie zagrożenia, no i na samym końcu ewidentnie najtrudniejszy terminarz i też najwięcej meczów, to też warto podkreślić, bo to jest absolutnie e, sytuacja trudna, specyficzna, wyjątkowa, jeżeli chodzi o Śląsk Wrocław i tak jak widzicie teraz, to jest plan gier drużyn trenera Jacka Magiery, więc odpowiednio to jest mecz ze Stalą Mielec, mecz, o którym powiedziałem wcześniej, a więc ta konfrontacja, która już jutro. Dalej to jest mecz z Rakowem, mecz domowy z wiceliderem, potem wyjazd do Radomia i konfrontacja w Pucharze Polski, następnie dwa mecze też trudne, więc najpierw Zagłębie Lubin, a później Górnik Zabrze. Tak to gdzieś wygląda. No niewątpliwie myślę, że Śląsk tutaj może mówić o najgorszym terminarzu z uwagi na liczbę gier, ale też na liczbę gier trudnych, intensywnych w kontekście walki o utrzymanie. Trochę o przeszłości, trochę tych danych statystycznych, jak to wyglądało w ostatnich latach i czy Śląsk może mieć jakieś nadzieje. Oczywiście nadzieje zawsze są, e, dopóki ta matematyka pozwala marzyć, natomiast no, fakt są taki, że trzeba natychmiast zacząć punktować. No i nie wiem, czy ten mecz ze Stalą Mielec nie będzie takim ostatnim gwizdkiem, ostatnim dzwonem dla Jacka Magiery, czy ta, mówiąc wprost, cierpliwość zarządu Śląska wkrótce się skończy. Natomiast no, o Śląsku można pewnie dyskutować i dyskutować. No, myślę, że będziemy mądrzej zdecydowanie jutro po tej konfrontacji domowej ze Stalą. Być może też cieszy ta frekwencja, ponieważ widziałem, że naprawdę no, napędzają się kibice i ma przyjść troszeczkę osób, około dziesięć tysięcy minimum zapowiedzianych, jeżeli chodzi o publiczność na Tarczyńskiej Arena, także no być może będzie tutaj ta publika takim dwunastym zawodnikiem, takim wiatrem w żagle, no i tutaj pchnie ten Śląsk do zwycięstwa. Dajcie znać, kto waszym zdaniem faktycznie ma najniższe notowania do tego, żeby się utrzymać i o kim można mówić właśnie w kontekście ewentualnego spadku. Wiem, że jest dopiero wcześnie, bo jest dwunasta kolejka, Śląsk rozegrał dziesięć meczów, no ale już można sobie dyskutować, spekulować i zastanawiać się, kto opuści Ekstraklasę. Wielkie dzięki, że oglądaliście ten film do końca. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Oczywiście na koniec serdeczna prośba, a więc zostawcie koniecznie suba, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i też oczywiście pamiętajcie o kciuku w górze pod filmem. Sprawdźcie koniecznie linki na dole, między innymi link z moim portalem trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce kropka p l. Jeszcze raz wielkie dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.